Ponad 500 biegaczy i kijkarzy wzięło udział w 14. Biegu Niepodległości, który 11 listopada odbył się na Stadionie Powiatowym przy Okrzei w Pile. Do tego rekordowa liczba prawie 200 dzieci, które wystartowały jako pierwsze. Najmłodsi do pokonania mieli jedno okrążenie, czyli 400 metrów.
Dziewczyny, pierwszy raz braliście udział w takim biegu niepodległości, czy w ogóle w biegu jako takim?
No nie pierwszy raz, już kilka razy biegaliśmy w takich biegach, więc to jest taka no, codzienność dla nas, bo no, trenujemy.
Też trenuję.
Ja również trenujemy razem i no ja już drugi raz biegłam na tym biegu, ponieważ 2 lata temu też już biegłam na tym biegu.
A jak wam poszło? Medale są, ale były dla wszystkich. Jak dzisiaj?
Drugie i trzecie miejsce mamy.
Drugie i trzecie, tak.
No mamy mały niedosyt, bo mogło być pierwsze i chcemy pozdrowić naszą koleżankę z pierwszego miejsca, Weronikę. Gratulujemy bardzo.
Gratulujemy bardzo serdecznie.
Chciałyśmy trochę spędzić czas na świeżym powietrzu. W tak uroczystym dniu chciałyśmy też przebiec się. Ala pierwszy raz startowała. Ciekawa w ogóle byłam, czy da radę przebiec, ale jej się udało.
Alicja, powiedz, pierwszy raz biegłaś w takim biegu z dziećmi?
Pierwszy raz.
A będziesz jeszcze biegała teraz?
Tak.
Ważnym akcentem obchodów Narodowego Święta Niepodległości na Stadionie Powiatowym było także wspólne odśpiewanie hymnu państwowego. Był to niezwykle wzruszający i podniosły moment. Biegacze i kijkarze mieli do pokonania 11 okrążeń, w sumie 4400 metrów. Na mecie każdy otrzymał pamiątkowy medal. Na stadionie nie brakowało narodowych symboli. Wielu zawodników przybyło z polską flagą i w biało-czerwonych strojach. Dla wszystkich przygotowano rogale świętomarcińskie i ciepły poczęstunek. Można też było ogrzać się przy ogniskach. Puchary zwycięzcom 14. Biegu Niepodległości wręczył starosta pilski Eligiusz Komarowski. Wśród mężczyzn pierwsze miejsce zajął Jakub Filipiak z Osieka, drugie Mateusz Wawrzyniak z Trzcianki, a trzecie Piotr Sikorski z Piły. Wśród kobiet pierwsze miejsce wywalczyła Ewelina Salwa z Piły, drugie Paulina Sienkiewicz-Gadzikowska, również Pilanka, a trzecie Gabriela Trzepacz z Wałcza. Bieg Niepodległości miał także wymiar charytatywny, zbierano bowiem środki na rehabilitację Oliwki Zdanowicz z Piły potrąconej przez pociąg. Zebrano łącznie ponad 6 tysięcy złotych.
11 okrążeń z okazji 11 listopada, czyli kolejnej rocznicy odzyskania przez nasz kraj niepodległości. Przede wszystkim ta formuła sportowa łączy w sobie dwa elementy. Ten element, nazwijmy to, związany ze sprawnością fizyczną, ale dzisiaj tak naprawdę ważniejszy jest element duchowy, bo to w końcu jest 103. rocznica. Połączenie tych dwóch elementów, myślę, że w ocenie już na ten moment tutaj wielu uczestników, no chyba spełniło swoją rolę. Ten bieg główny poprzedziły zmagania naszych najmłodszych, co jest bardzo budujące. To fakt, że w tym biegu uczestniczyło aż 200 naszych milusińskich. Jest to właściwie rekord pobity prawie o 100%, bo do tej pory mieliśmy wśród uczestników największą liczbę około 100-115. Przy samym starcie miałem taką okazję porozmawiać z najmłodszymi i przekazałem właśnie taki komunikat, że dzisiaj wszyscy mają być tutaj zwycięzcami i na pewno będą. I najważniejsze w ich przypadku jest przebiegnięcie jednego symbolicznego okrążenia. Wszyscy, którzy rozpoczęli, ukończyli, mimo tego, że jeden z zawodników miał na początku pewien problem techniczny z butem, ale szybka reakcja i na pewno też jest zadowolony, bo bardzo szybko dogonił pozostałą grupę i ukończył z uśmiechem i przebiegł linię mety.